Tak go nazywają podwładni, a chroni i popiera go Andrzej Radomski, pseudonim Czuma. Były gangster, osiem lat więzienia za prowadzenie i kierowanie zorganizowanej grupy przestępczej o charakterze zbrojnym, który, dziw, który dziwnym trafem wyszedł po sześciu latach. A księgowym mafii P O w Koszalinie, P O w Koniecznikach jest Tomasz Uciński, wieloletni dyrektor P G K Koszalin, który nadzoruje wytyczne ministra Gawłowskiego i proponuje, i, i proponuje dalej łapu, daje łapówki w trudnych sytuacjach dla rządzących, łata dziury. Pan prezydent Jedliński, Superman, tworzy legendę człowieka, któremu akumulatory się już rozładowały i działa na szkodę społeczności lokalnej. Nie ma już koncepcji na sprawowanie władzy. E, Powinien podać się do, do, do desercji, do dymisji. Większość koszalinian nie chce takiej władzy. W odpowiedzi na moje ostatnie wystąpienie podczas Trybuny Obywatelskiej pan Jedliński cy, cytuję cynicznie, że jego zdaniem wielu osób moja formuła się już wyczerpała na organizowanie imprez sportowych w Koszalinie, w Koszalinie dla mieszkańców Koszalina i towarzyszy mu coraz mniejsze zainteresowanie. Jest to nieprawdą, panie prezydencie, że w czasach trudności gospodarczej jest kryzys w całym kraju i koszalinianie do, do, i w kraju i w Koszalinie, do czego rząd P O doprowadził i nie jest w stanie dofinansować mojej działalności, która była wspierana przez czternaście lat, promowana sport i godnie Koszalin. Moje wystąpienie bulwersuje i zmusza do reakcji. Nie mam w nim, nie ma w nim fałszu ani obłudy. Zarzucam rządzącym miastem powiązania z półsiadkiem i koszalińskimi gangsterami Andrzejem Radomskim, Czumą i, i Piotrem Truchanem oraz wyda, wydalonym dziennikarzem z Głosu Koszalińskiego Wojciechem Guglińskim. Bo to, bo to cenny i stały elektorat Platformy Obywatelskiej. Proszę Państwa, szanowni zebrani, chyba nie było większej kompromitacji skandalu w Koszalinie jak promowanie i objęcie honorowym patronatem gali M M A, która odbyła się dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące jedenastego w koszalińskim amfiteatrze. Główne starcie Artura Wroński, które trwało pięćdziesiąt dwie sekundy i zakończyło się wielką klapą i wypałem finansowym i kompromitacją Gawłowskiego Jedlińskiego, który uczestniczył w konferencjach prasowych, jeździł specjalnie do Warszawy i tracił czas. Organizator imprezy Fundacja Bednarka i Guglińskiego Art Sport Promotion, która powstała nagle w dziwny sposób na kręcenie lodów i prania pieniędzy. Walka wieczoru była tylko przykrywką do gali, do, przykrywką, by na gali mógł po, pojawić się i wybielić Andrzej Radomski, pięćdziesięciokilkuletni skompromitowany sportowy, wstyd i hańba dla rządzących, a jego córka Lidia Radomska pracuje w telewizji publicznej w T V P trzy, oddział Koszalin. Tuba propagandowa P O, która, która od dwóch lat już nie bywa na, nie relacjonuje moich imprez w zasięgu krajowym i międzynarodowym. Takich ludzi jak prezydent i jego ekipę trzeba eliminować, bo to zagrożenie, bo to trzeba solidnie naprawić. Dziękuję bardzo.
No cóż, nie wiem, czy panu podziękować, niemniej jednak postawił pan konkretne zarzuty konkretnym osobom. Myślę, że materiał jest nagrany. Jeżeli te osoby będą zainteresowane wystąpieniem do